Dobry wieczór, moi drodzy, witam serdecznie. Większość moich widzów doskonale wie o tym, że jestem pisarzem, pisarzem samowydawcą, który sam wydaje swoje książki. W dorobku posiadam taką obszerną trylogię fantasy zatytułowaną Król Myśli oraz niedawno wydany thriller Cień Przeszłości. Książki te możecie kupić na mojej księgarence. Wchodząc do mojej księgarenki, adres to księgarenka kropka marfish kropka p l bądź też po prostu marfish kropka p l. Tam znajduje się sklep, w którym można kupić moje książki. Ale księgarenka Marfish to nie tylko sklep z książkami. Tam także na stronach tej księgarenki znajdziecie mnóstwo różnych artykułów o przeróżnej tematyce. Tych artykułów będzie tam z czasem coraz więcej, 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 aż do momentu, kiedy księgarenka naprawdę mocno się rozbuduje. Zapraszam do współpracy, zapraszam do współtworzenia tej księgarenki. Możecie pisać artykuły, a ja będę te wasze artykuły publikował. Możecie pisać opowiadania, możecie pisać felietony, możecie pisać wiersze, możecie pisać cokolwiek chcecie. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń poza jednym. Nie piszemy, nie zajmujemy się absolutnie polityką. To zostawiamy tym patałachom. Dzisiaj chciałbym wam zwrócić uwagę na pewien tag, który pojawił się w księgarence. Tam znajdziecie na górnej belce takie zakładki i tam jest taka zakładka chmura tagów. Pojawiły się tam nowe tagi. Bajka, bajka na dobranoc, bajka dla dzieci. Tak, moi drodzy, oprócz powieści fantasy, oprócz thrilleru, thriller, thrillera, thrilleru, nie, kryminału, napisałem także kilka bajek dla dzieci. I mało tego, jest ich teraz jedenaście. A myślę, że skończy się to na jakiejś dużo, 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 dużo większej liczbie. Po co o tym mówię? Jako pisarz bajek zadebiutowałem niedawno. Dzisiaj, przed, przed, przed Dniem Dziecka. To taki mój prezent dla dzieci. Jako pisarz bajek zadebiutowa-, zadebiutowałem tuż przed Dniem Dziecka, dając w prezencie dzieciom jedenaście, jedenaście bajek, bajeczek na dobranoc. Chciałbym, abyście, szczególnie ci, którzy mają dzieci, małe dzieci, sprawdzili, przeczytali sami, najpierw oczywiście sami, żeby nie wyszło coś niepotrzebnego, a później spróbowali zapodać te moje bajki przed snem waszym maluchom. Ciekawy jestem, jaka będzie reakcja. Czy te bajki się spodobają, czy też Lepiej będzie, jak wrócę do fantastyki i do kryminałów. Liczę na odzew, liczę na wasze komentarze, liczę na to, że mi powiecie: Marek, te bajki są... nie nadają się do niczego, weź to skasuj, wywal to, zapomnij o tym. Marek, to są świetne bajki, pisz dalej. Tego typu komentarze są mi potrzebne, ja tego potrzebuję. Ostatnio nikt niczego nie komentuje. Nikt, nikt, nikt niczego. Hejty, tak, hejtów, hejtów jest pełno. Ale żeby napisać jakiś komentarz taki własny, od serca, krytykę albo pochwałę, nie, tego nie ma. Taki świat mamy. A ja chcę zostać w swojej, w swoim wszechświecie, w swoim uniwersum fantastyki, bajek, czasami nawet kryminałów. Chciałbym tutaj pozostać. Jest mi tu dobrze. Dobrze się z tym czuję. Zapraszam was do siebie. Przyjdźcie, przeczytajcie, skomentujcie. Dajcie mi znać, jak te bajki odbieracie. Czy są dobre, czy są niedobre. <laughs> Tak, tak chciałem zasygnalizować to, że na stronach Księgarenki pojawiło się jedenaście bajek i że moja przyszłość może być z bajkami związana, z bajkami dla dzieci. Nie, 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 nie bójcie się, nie zapomnę o tych, którzy, którym podobała się trylogia fantasy, nie zapomnę o tych, którym podobał się thriller Cień Przeszłości, bo tacy też są. Nadal będę pisał swoje opasłe tomiszcza, ale czasami gdzieś tam jakaś gwiazdka z nieba przyleci, podrzuci mi pomysł na małą bajkę. Dlaczego mam tego nie zanotować, prawda? To jeszcze raz. Skomentujcie te bajki. Skomentujcie to. Najlepiej na stronach Księgarenki. Tam można po prostu napisać pod tymi bajkami komentarz. Nie trzeba nic tam praktycznie robić. Dajcie mi sygnał. Dajcie mi sygnał, czy to jest dobre, czy to jest złe. Chcę od was tego sygnału. Chcę tej wiedzy i proszę o tę wiedzę.